Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Kilka słów ode mnie na temat progresu, czy też rozwoju szachowego, o który pytacie tak często, nad wyraz często. Marianczello, jak się rozwijać? Gram pół roku, rok, półtorej, nie wiem jak się rozwijać dalej, gram te blice codziennie, nic mi to nie daje. Ha, sam się złapałem na tę pułapkę, moi drodzy. Kiedyś myślałem, że nim więcej partii rozegram, tym lepszy będę w szachy. Niestety na pewnym etapie już to nie działa. Co innego granie w szachy, a co innego nauka szachów. Nie jest to jakiś tam kompletny poradnik z mojej strony, no bo oczywiście najlepszym wyjściem z tego wszystkiego, z tego marazmu, z tego tutaj przestoju byłoby zainwestowanie w lekcję z trenerem szachowym, moi drodzy. Trener dobierze wam repertuar debiutowy, zobaczy, jakie macie mocne, jakie słabe strony, będzie mógł tutaj pracować z wami indywidualnie. I to jest najlepszy, najlepszy temat, jeśli chodzi o no, takie zauważalne postępy. Jeżeli obecnie nie macie takiej chęci, nie macie kasy i tak dalej, no to możecie robić to na własną rękę. Później po trenerze jest literatura, która jest oczywiście tutaj absolutną podstawą. I teraz pytanie, no ale jaka konkretnie? Tutaj nie ma konkretów, moi drodzy. Książek są tysiące o strategii szachowej, o taktyce szachowej, o debiutach, o końcówkach, więc każdy tutaj musiałby pod kątem swojego własnego poziomu jakoś dobrać tę literaturę. No wiadomo, jak mamy trenera, no to on tę literaturę nam dobierze bezpośrednio pod nasz poziom, no bo czasami jest tak, że trafimy na zbyt wymagającą lekturę, a czasami trafimy na zbyt prostą literaturę, no bo równie dobrze mogę polecić Wam podstawy gry w szachy, szachy dla żółtodziobów Patryka Wolfa, ale ktoś może powiedzieć, ale ja mam trzecią kategorię, ja to wszystko znam, no to mogę wtedy powiedzieć, no to może Gra jak arcymistrz Kotowa, albo Myśl jak arcymistrz, najlepiej te dwie książki na raz przeczytać. No ale być może to też będzie zbyt wymagające dla tego Gienka czy Zenka i tu ciężko trafić, dlatego też z literaturą to jest ciężki temat, indywidualnie trzeba to dobierać zdecydowanie. Więc trener szachowy, literatura to są podstawy, ale o tym dzisiaj mówił nie będę. Będę mówił o tym, co możemy my zrobić, siedząc w tym domu, na tej kanapie, moi drodzy, mając tutaj troszeczkę wolnego czasu. Chociażby i konto na Lichessie wystarczy. Nie wiem, czy wiecie. Jesteśmy zalogowani na Lichessie i macie te same opcje, co ja. Oczywiście nie jest to lokowanie produktu, bo Lichess mi nie płaci za reklamę, ale może i powinien, kto wie. Jeśli chodzi o trening szachowy, to bardzo ważnym, istotnym elementem, szczególnie na początku, jest trening taktyki szachowej. No już oczywiście pomijam sytuację, że ktoś podstawia figury, tak? No nauczył się zasad wczoraj i nie wiem, podchodzi gońcem pod piona, albo nie wiem, wisi mu hetman i on tego nie widzi i gra na przykład, nie wiem, skoczek F3, ma hetmana pod biciem. No ten etap już pomijam, no bo ten etap, jeżeli jesteście jeszcze na tym etapie, to polecam wam, moi drodzy, nauka podstawy gry. O, jak się poruszają figury, jakie mają wartości, czym jest bicie, walka, obrona, szach w jednym, obrona przed szachem, mat czym jest, czym jest później pat, jak robimy roszady, bicie w przelocie, to są te rzeczy takie pryncypialne, jeśli chodzi o szachy. No ale tutaj dla tych, którzy zaczynają, bądź też wracają po latach, fajna opcja, szach w dwóch ruchach i tak dalej. No dobra, ale zakładam, że już w szachy coś tam pykacie, ten ranking gdzieś tam stoi na poziomie 1000, 1200, 1400 i mam na myśli oczywiście te wirtualne oczka, nie ranking tutaj prawdziwy, tak?
No to polecam trening taktyki szachowej. Jeżeli jesteście zalogowani, moi drodzy, to będziecie mogli kolekcjonować te swoje wirtualne oczka, jeśli chodzi o ranking i notować ewentualnie przyrosty tegoże rankingu, bądź też jakieś spadki. No i to jest fajne, bo to są zadania z prawdziwych partii, które być może u Was się pojawią, podobne, tak? Masa jest tych motywów taktycznych, które tutaj występują. Są to oczywiście jakieś tam, nie wiem, widełki, związania, przesłony, zaciągnięcia, odciągnięcia, maty w jednym, maty w dwóch, tego jest całe multum. Nie chce mi się teraz tego wszystkiego tutaj omawiać i przytaczać, ale im więcej tych zadań będziecie robić dziennie, załóżmy, zrobicie sobie 15 dziennie, tak? Taki kalendarzyk, 15 dziennie, bum, odwalony. To wierzcie lub nie, wasz zmysł taktyczny w waszych partiach później się to przełoży bezpośrednio właśnie na wasze partie, że będziecie w stanie dostrzec jakiegoś mata w dwóch chociażby, albo zobaczycie, że na przykład na związaną bierkę trzeba nacisnąć jeszcze raz i często można po prostu wygrać materiał, albo zobaczycie, że na przykład ten pion jest za darmo, bo jest związany, albo na przykład jakieś tam widełki fajne po poświęceniu figury. Poświęcenie też jest tutaj oczywiście, jakby nie było takim motywem taktycznym, bo te motywy w ogóle łączą się później fajnie, zazębiają. Związanie z widełkami, z odciągnięciem, zaciągnięciem i tak dalej, i tak dalej. W ogóle dobrze nie widzicie, jak gestykuluję, bo tutaj jakby, nie wiem, <laughs> jakbym był na pontonie i tak gestykulował, to już dawno bym był w wodzie, tak? Więc trening taktyki, szalenie ważna sprawa. No ale oczywiście nie samą taktyką człowiek żyje, tak? Sama taktyka no, też może nie wystarczyć, no bo w naszej partii musimy rozróżnić strategię od taktyki. Dzisiaj taka pogadanka pewnie, niektórzy, Jezu, on nie będzie grał, tylko będzie tak pieprzył. Dzisiaj tak, pogadam troszeczkę. Więc strategia. Czym jest strategia, moi drodzy? Strategia jest to planowanie, tak? Ogólnie rzecz biorąc, gdzie będę za 3-4 posunięcia, gdzie chcę mieć króla, gdzie wyprowadzę atak, jakie mam słabości w pozycji, jakie mam silne strony. Zazwyczaj atakujemy tam, gdzie mamy więcej przestrzeni, zazwyczaj atakujemy tam, gdzie mamy więcej sił, czyli te nasze figury są przerzucone, bądź też chcemy je przerzucić na dane skrzydło, na którym będziemy atakowali. No, trzeba tutaj, moi drodzy, wyciągnąć wnioski ze słabości, bezpieczeństwa króla, jak wygląda i tak dalej. Więc taktyka, strategia to troszeczkę dwie różne rzeczy i niestety w partii grając, no musimy myśleć strategicznie, ale i oczywiście taktyka też z tyłu głowy cały czas musi mieć swoje miejsce, tak? No to musimy być wyczuleni na te uderzenia taktyczne, więc zadania szachowe, trening taktyki, Puzzle Storm, czy tam Puzzle Rush na Chess.comie jak najbardziej spoko, jeżeli grywacie dużo blicy, to możecie nauczyć się rozpoznawać te proste motywy taktyczne właśnie na niedoczasach. To jest jak najbardziej fajną opcją. No i wiadomo, jakaś tam konkurencja. Ile masz w Puzzle Rush? 30, a ty? No ja 19. Pff. To wróć, jak będziesz miał 25, bo lipa. Więc to jest też fajna forma rywalizacji. No te rankingi w ogóle tutaj, te wirtualne, no niektórzy tam się podniecają. Ile masz rankingu tutaj na Blitzu?
No, to są takie oczka, no fajnie. To nas tam motywuje i zagrzewa do dalszej pracy, ale to są tylko jakieś tam oczka, tak samo jak i z taktyką. No i te debiuty, moi drodzy, <laughs> nieszczęsne debiuty, ktoś by powiedział. Nauka debiutów to najlepiej znowu, tak jak mówię, z trenerem, z książką, gdzie tłumaczą nam ideę, tak? Jaką dostaniemy pozycję w grze środkowej, co jest tutaj właśnie popularnym planem w tego typu debiucie, jakie są jego słabości, jakie są jego zalety. Jeżeli włączymy sobie narzędzie i weźmiemy bibliotekę otwarć, super, mamy wszystko, zobaczcie, jakie posunięcia są najpopularniejsze, jakie szanse na wygraną białymi, czarnymi, jaka szansa na remis w danym wariancie, tak? No załóżmy, że gramy tutaj włoską, tak? No to już nam pokazuje, że na goniec C5, skoczek F6, goniec C7 to są ruchy najpopularniejsze, no i w tej bazie danych, gdzie tam są setki tysięcy partii, podejrzewam, no to akurat ten ruch był popularny i dał taką szansę na wygraną. I później mało tego, jeżeli sobie pójdziemy dalej, nieco głębiej, to wyświetlają nam się partie, zobaczcie, najlepszych na świecie. Aronian Carlsen, Caruana, Kramnik Anand, tak? Kiedy grali właśnie akurat w tym wypadku partię włoską. I możemy sobie poobserwować to, co my możemy zrobić sami, no to zobaczyć sekwencję danych posunięć. Sprawdzić ewentualnie, czy to, co my gramy, nie wiem, gdzieś tam nie powoduje jakichś tam strzałów na termometrze, że na przykład ktoś grywa, na przykład wariant skoczek F3 i ktoś gra F6. No to zobaczcie, co się dzieje. No to już wiadomo, że coś jest nie halo, bo tutaj można w ogóle święcić i hetman H5 wchodzi z szachem i tam problemy okrutne mają miejsce, więc poznać sekwencję posunięć, jakieś ich tam nazewnictwo ewentualnie i zobaczyć, jak radzą sobie w danych debiutach, znaczy jak radzą, może to nie jest dobre słowo, jak dany debiut przemienił się, moi drodzy, w grę środkową, jaką pozycję w grze środkowej dostał na przykład Carlsen, ale dla początkujących przeglądanie partii bez tutaj właściwego pomocnika, mam na myśli oczywiście trenera, no nic nie da, to są ludzie, którzy mają 2700, 2800, no to my przejrzymy sobie tą partię, nic tam nie zrozumiemy, sam wiem po sobie, ciężki temat, nieraz trzeba się w to wgryźć jeszcze, no bo sam Stockfish, no niestety nie pokaże nam idei, planów, słabości, tylko pokaże nam sekwencję posunięć, nie? I to jest, może kiedyś będzie taki silnik, który będzie, tutaj będzie się okienko wyświetlało i słuchaj, w tego typu debiucie, na przykład, nie wiem, no niech to będzie sycylijska, moi drodzy, niech to będzie sycylijska, niech to będzie Grand Prix, tak? No to tak, no my już wiemy, tak, że chcemy tego gońca tutaj wymienić, szybko chcemy zagrać D3, zroszować, później hetmana na 1, przerzucić go na hetmańskie, później szukać jakiegoś F5, jakiegoś E5, być może wymienić czarnopolowe gońce i atak prowadzić na królewskim. No ale <laughs> zielono się zrobiło. Ale tego nam nie powie niestety. Maszyna nam tego nie powie, silnik nam tego nie powie, on tylko nam pokaże tutaj surowe dane. Więc tutaj nauka debiutów, no patrzenie na same sekwencje jest spoko, ewentualnie możemy sobie zobaczyć, jak my gramy, nasze warianty, jak ocenia silnik, ale to tyle.
nie zrozumiemy, tak, tej idei tego debiutu. Polecam oczywiście też oglądanie prezentacji multimedialnych, czy to właśnie na różnych innych kanałach szachowych, ambitniejszych o wiele od mojego, polskich, a także anglojęzycznych, moi drodzy. To jest też fajna sprawa. Ja się na przykład mega dużo nauczyłem od zagranicznych streamerów, od zagranicznych tutaj lektorów, że tak powiem, którzy gdzieś tam omawiali partie swoje, cudze, że też omawiali jakieś debiuty, idee i tak dalej, więc tych kursów takich darmowych na YouTube jest pełno. Jeżeli język u was nie kuleje, umówmy się, język szachowy to jest, jeśli chodzi o angielski, prosta sprawa, no to można gdzieś tam się spróbować porozwijać, tak? Więc, no i oczywiście granie partii, tak? No bo granie jest podstawą, no bo wszystko robimy po to, ten trening, żeby lepiej grać, ale jak już gracie, to unikajcie tych blitzów. Ja wiem, ja sam gram je za często, zbyt często, później jest marazm taki, Jezu, znowu mi tam ranking spadł, nic mi nie idzie, a tylko utrwalam błędy, jakieś 3, 3 plus 2, 5, nie, no to jest zabawa, wiadomo. Można się ograć, jakiś debiut sobie przetrenować, ale jeżeli chcecie pograć poważną partię, to 10, 15, 30. Wiadomo, fajnie z kimś zaufanym, no bo nie wiemy, czy jakiś gamoń nie gra silnikiem. No ale wtedy mamy analizę partii, proszę Państwa. No i tutaj analiza partii też nam daje fajne możliwości. Super by było z trenerem analizować swoje partie, tak? Nawet te rozegrane w internecie, ale no jeżeli nie macie na to kasy, czy czasu, czy nie wiem, po prostu jesteście aspołeczni, <laughs> to możecie to zrobić silnikiem. On wam pokaże niedokładności, gdzie mogliście zagrać lepiej, gdzie przeoczyliście swoje zwycięstwo i tak dalej, tak? No oczywiście po danej partii, tak? Kiedy wchodzimy w... Akurat to nie będę teraz rozgrywał nic, ale pokażę wam na przykład <clears throat> gierki, gdzie tutaj na przykład przegrałem partię. No i tutaj możecie sprawdzić, w ogóle ktoś tutaj ogląda moje partie, nie? Ludzie to przerażają mnie, w ogóle ktoś siedzi i rozkminia tam Marianczello zagrał tutaj tak, a tam tak. Ależ tu pograł, nie? <laughs> I już się rozkminiałem partię. Więc moi drodzy, jak widzicie, tutaj mamy dużo opcji, blunder, blunder, dużo jest tam informacji. Często jest natłok informacji, ale te kluczowe byki nam pokaże ta analiza, tak? Tutaj z prawej, nie? Więc no nie spodziewajcie się, że tych błędów nie będzie, nie? To normalne. To jeżeli się okaże, że na przykład gracie, nie wiem, partię blitz albo te dłuższe i nie macie tam same niedokładności, nie ma błędów, no to koniecznie dajcie znać, trzeba was zapisać do turnieju pretendentów. O, tutaj walkę o walkę, o walkę, o walkę. No to powiedziałem. Żeby oczywiście finalnie zmierzyć się z Magnusem Carlsenem. Tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście jeszcze są końcówki, moi drodzy, tylko nie wiem tutaj ćwiczenia właśnie. To jest nieczynne póki co. Tutaj były fajne Fajne zadanka. Opozycję można było poćwiczyć, jeśli chodzi o końcówki pionowe, czy też wieża na siódmej bądź na drugim bądź na siódmym rzędzie. Jak z tego korzystać, jakieś tam właśnie motywy taktyczne, ale teraz póki co to nie działa. Ja myślę, że oni to odnowią z impetem i pojawią się jeszcze nowe zadanka, jakieś bardziej urozmaicone. Więc to jeśli chodzi o Lichess, tak? Chess.com ma swoje możliwości, tak? Chess.com ma swoje, że tak powiem, swoje podwórko i też tam prowadzi jakieś tam lekcje, oferuje nam całą gamę. Szczególnie jeżeli wykupimy jakieś premium, to mamy dostęp do i wideo, i słuchajcie, i zadań, i puzzle rushów, i innych cudów. No cóż, tyle z mojej strony. Życzę progresu szachowego, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż chociaż części mógł <laughs> znowu się zakręciłem w ogóle. Mam nadzieję, że chociaż części z Was ten filmik mógł okazać się przydatny i coś tam z niego wyciągniecie. O, to miałem na myśli. Dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam.